To my trzymaj, ale jaki żywy sobie jesteś.
Piękne, nie?
Nie gadaj, tylko wiesz, przy gadanie męczy.
Ja gadam gębą, a nie ręką.
Dobranoc.
Dobranoc, pani Lucyno.
A ty to kręcisz.
O, o!
Złapał mnie ciul, jeden ty. Okej. Dobrze poszło. Lewa.
Ale jaka powaga.
W lewo, lewo wygra teraz.
Dobrze. Ja
W lewo wygra teraz, bo on ma lewo stawki.
Nie kop tamtego, co masz pod nogami.
Butelkę.
Misiek!
No nie, nie przeszkadzaj.
Kop! Napierdalaj na wszystko, co masz pod nogami.
Ale masakra.
Oj, wygięcie było, kurde, o! Aż mi strzeliło normalnie.
Jakie wygięcie?
Było tak.
Masz na zdjęciu nagrane?
Nie.